W ogóle to tak się zastanawiam od kilku dni. Właśnie nie wiedziałem, czy wam o tym mówić, czy nie. Ale w sumie to się może komuś przydać. I myślę, że ja będę doskonałym przykładem, czy to jest prawda, czy nie. Słuchajcie, byłem ostatnio na siłowni. No i znaczy ogólnie chodzę od jakiegoś czasu, od dawna nawet. I spotkałem tam taką osobę, która miała taką trochę nadwagę. Taką nawet większą, taki duży brzuszek miała i w ogóle. I on mówił, że zastosował dietę 8 na 16, czyli 8 godzin jemy, a 16 nie jemy. I wiecie co? Czyli na przykład wstajecie rano, jecie śniadanie o 10 i ostatni posiłek powiedzmy jecie sobie o godzinie powiedzmy 18. Nie wiem, czy dobrze mnie widać, czy nie. O 18. I później nie jecie nic do następnej godziny 10, czyli do poranka. Ja to stosuję w sumie mam powiem od tygodnia. Podobno przez pierwsze dni nie widać rezultatu, bo organizm się musi przyzwyczaić do tego wszystkiego, a później dosyć ładnie to wszystko schodzi. No i najlepiej nie jeść chleba, nie pić napoi słodkich, nie jeść słodyczy w ogóle, cukru. Ja zawsze słodziłem herbatę, teraz już nie słodzę. I no i ogólnie jeść mało, jeść więcej owoców, jakichś tam warzyw przede wszystkim. Owoców trochę też można zjeść, bo to wiadomo, cukier taki zdrowszy jest niż ten taki przetworzony w tym jedzeniu. Starać się właśnie jeść jak najmniej rzeczy przetworzonych. I też tak właśnie czynię. I powiem wam, że przez kilka dni było tak nawet przez 2 dni, 3 to tak ssało, bo ja tam, wiecie, lubiłem sobie pojeść. Lubiłem sobie zjeść na taką konkretną kolację, nieraz o 10 czy o 12 w nocy nawet, jak siedziałem. W sumie to jadłem co chwilę. Lodówka jak mnie widziała, to uciekała. No i postanowiłem zastosować tą dietę. I wam będę po prostu mówił. Będę wam mówił, jak to wygląda po kilku czy kilkunastu dniach. Aha, no i jeszcze wracając do tego gościa, co go widziałem w tej siłowni. On schudł. Po prostu nie jadł chleba, tak jak wam mówiłem, ani słodkiego, jakichś napoi, jakieś mleko podobno zmienił. Dużo warzyw jadł, troszkę owoców. I wiecie co, schudł 20 kilo w ciągu W ciągu 2 miesięcy 20 kilo. Wiem, że powiecie, że to jest takie może niezdrowe albo coś, ale tak naprawdę kilka kilogramów to nam schodzi z samych jelit, bo większość jedzenia to nam siedzi tam i gnije. I my cały czas dorzucamy, dorzucamy, dorzucamy. I to jakby po prostu nie nadąża się po prostu przetworzyć, no przerobić po prostu. O, zobaczcie, to jestem koło tego lasu jeszcze. Zobaczcie, jak ładnie wygląda. No i słuchajcie. No i ja sobie nieraz tak robię, że jem śniadanie o 10. Jakieś tam jajka sobie zrobię. Ze 3-4. Do tego sobie, do tych jajek, wezmę tutaj na siebie jeszcze. Do tych jajek sobie skroję jakiegoś pomidorka, ogórka. I to mi w zupełności wystarcza. Do tego sobie piję kawę zbożową. Inkę. Bardzo dobra. No niby nie ma kofeiny. Ja to wiecie, mi to ciśnienie skacze po kofeinie, także za bardzo nie ten. Wcześniej ogólnie byłem dużo grubszy, bo wcześniej ważyłem prawie 140 kg. Się wziąłem za siebie. Chociaż teraz nie wiem, czy widzicie, czy nie. Ważę 120. A to jest też trochę wagi, 120 kg. Ech. Ale wiecie, ja sobie tłumaczę, że to są mięśnie. Nie no, tak na serio to chodzę na siłownię od 1,5 roku. Coś tam ćwiczę, dużo jeżdżę rowerem i tak dalej. Także jest coraz lepiej, ale mam zamiar właśnie zejść do stówki. I zastosowałem tą dietę. No i zobaczymy, co to będzie. Za jakiś miesiąc, dwa to wam zdam relację, jak będziecie się pytać. Myślę, że to jest idealny moment właśnie do takiego czegoś. Bo wiecie, teraz wiosna, lato. Ludzie po zimie chcą schudnąć, chcą wyglądać, na plażę wyjść. I standardowo każdy ma jakieś postanowienia noworoczne, co niby je postanowi od początku roku, że będzie się odchudzał i później się nie odchudza. Ja tak miałem co roku. No ale teraz się wziąłem. No i zobaczymy, co z tego będzie. Wiecie, człowiek starszy to łapie różne choroby. Także to kręgosłup, to to, to tamto, to odporność. Dlatego nawet fajnie, o właśnie, tak jak teraz widzicie, wyjść sobie na dwór i zapaść trochę witaminy D3. Chociaż słyszałem, że oczami też się łapie dużo witaminy D3, bo coś tam, kiedyś oglądałem taki program. Zobaczcie, jaka Jak tutaj właśnie jak fajnie szron i widać te na listkach tą wodę poranną, zobaczcie. Ja tu przybliżę. Szkoda, że pajęczyn nie ma żadnych. Nie wiem, czy będzie widać. Ale zobaczcie, jak widzicie? O, widać tą poranną rosę. No i o czym ja mówiłem wcześniej? A, no o tych witaminach. Dlatego dobrze sobie właśnie też suplementować witaminy. Ja sobie kupuję takie w kroplach z K7, coś tam, coś tam, D3, K7. Jakoś tak, bo jedno musi mieć drugie, żeby się wchłaniać lepiej. I właśnie jak nie ma słońca czy coś, to wam polecam, bo to poprawia odporność i wszystko. Ja ogólnie bardzo dawno nie chorowałem. I ważne też jest dobre samopoczucie właśnie. I pozytywne myślenie. I nastawienie. Bo pewnie każdy z was czasem złapał jakiegoś doła albo coś w tym stylu. I to nie jest za ciekawe. Ile razy każdego z nas pewnie łapała kiedyś jakaś depresja albo coś w tym stylu. Dlatego pamiętajcie, żeby o siebie dbać. Kurde, taki spacer mi dobrze zrobi poranny. Śniadanie dopiero o 10. Jajeczniczkę sobie zrobię, pyszną. Do tego szczypiorek, który mi rośnie w szklarni. O, dużo szczypiorku sobie wrzucę właśnie. Jakiś pomidorek, ogórek i to będzie naprawdę super śniadanie. I najlepiej jeszcze właśnie bez chleba. I tak sobie to zrobię. Wiecie, bo chleb to zapycha te jelita, to wszystko. Później się moczy. Później popijacie, to wszystko się pęcznieje. I później mamy takie brzuchy napompowane. Ale fajnie. No i co, wracamy powoli, no nie? Także jeżeli chcecie schudnąć, ktoś z was ma jakieś tam, wiecie, boczki albo coś, to polecam właśnie dietę 8/16, bo widziałem już od kilku osób, a jak to dużo daje taka dieta. A jak zacząłem tego gościa na siłowni, wiecie, kurczę, wcześniej był taki grubszy, ćwiczył, coś tam miał jakieś mięśnie, ale nie było tego widać. Ale po tych 2 miesiącach to on wyglądał tak zajebiście, że mówię, też tak chcę. A facet tak ma, myślę, że jest po 60. A wiecie, jak spoko wyglądał? Jedna kobieta by się obejrzała.
<clears throat> No, także naprawdę polecam taką dietkę 8 na 16. Nie musicie, wiesz, w ciągu tych 8 godzin możecie zjeść na przykład dwa posiłki, trzy, jakieś mniejsze. Ja na przykład mam tak, że nieraz, teraz na przykład to były takie dni, że zjadłem jeden posiłek dziennie, nie byłem głodny. O pierwszej zjadłem coś, po śniadaniu nie jadłem. I już tego dnia już nic nie jadłem, najadłem się po prostu, jakiś dobry obiad sobie zrobiłem. I powiem wam, że byłem najedzony. A i jeszcze jedno. Jeszcze jedno ważne jest też, żeby dużo spać, bo wiecie, sen regeneruje całe ciało, całe siły nam przywracają podczas snu. Kiedy wieczorem kładziemy się zmęczeni, a pewnie tak mieliście nieraz, to wstajecie pełni rzeźcy i energii, bo ciało kiedy odpoczywa, to śpi i się regeneruje. A kiedy macie mało snu, to organizm nie jest w stanie się zregenerować i co? I wstajecie też tacy zmęczeni i tak dalej. I to jest właśnie też jedna z głównych przyczyn właśnie, że jesteście niewypoczęci. To jest właśnie sen. Najlepiej właśnie nie oglądać wieczorem telewizji. Co najmniej 30-40 minut przed snem. Nie siedzieć w telefonach. Co ja też nieraz to w sumie łamię, bo tą zasadę, bo nieraz siedzę właśnie, nie wiem, czy tędy nie pójdę, tędy może pójdę. W telefonie i później człowiek nie może usnąć, zaczyna rozmyślać, mózg zaczyna pracować, rozkręcać się i dupa. A najlepiej jeszcze, wam powiem, najzdrowiej, nie spać koło telefonu, żeby telefon nie leżał koło was. Najlepiej sobie włączać wieczorem, włączać tryb samolotowy. Wtedy on nam odcina te wszystkie zasięgi, w sensie włącza nam zasięg anteny, to Wi-Fi, to wszystko. I to teraz jest bardzo zdrowe. Najlepiej to Wi-Fi wyłączać sobie na noc całkowicie. Bo wiecie, to są też fale, to wszystko, to jest mega niezdrowe. Zobaczcie, jaki ładny strumień. Także też polecam. Ale się czysto ładnie zrobiło, zobaczcie. Tylko że szkoda, że nie szumi. Ale ładnie. No i taki strumyczek. Także jak zastosujecie sobie te rady, co wam przedstawiłem, co przetestowałem na sobie, od razu mówię, że nie jestem jakimś, wiecie, gościem od tego, co się na tym tak bardzo zna i w ogóle. Ale to są takie proste rzeczy, proste czynności i sprawdzone tam po znajomych. Podejrzewam, że mają też jakieś tam potwierdzenia. Na pewno to będzie zdrowie dla nas wszystkich.
Więc polecam sobie coś takiego zastosować. Takie okienko właśnie żywieniowe, jak 8 na 16. Możecie sobie zrobić na przykład, nie wiem, 4 na 20. Czy tam jakoś, wiecie, wszystko zależy od was, jakie odstępy, ale co najmniej, żeby było 16 godzin, żeby to wszystko nam przeczyściło, przetrawiło i tak dalej. No. W sumie dobrze, że wam to o tym powiedziałem, bo tak miałem, powiem wam kilka dni temu już o tym. Myślałem, żeby to nagrać, a na pewno wam się to przyda. A dzisiaj była jakaś taka okazja właśnie, wstałem rano, a mówię, przejdę się. Przyjemne z pożytecznym. Od razu się umysł zregenerował, bo się nastawił pozytywnie na nowy dzień przy tych pięknych widokach. No i co? I teraz po takim spacerze fajnie sobie do domu iść siąść, zrobić sobie śniadanko. W sumie ja to sobie teraz nie zrobię, bo pewnie jest 7 rano gdzieś, a śniadanie jem o 10. Więc ja sobie jeszcze coś tam porobię. Może zacznę montować ten film, a dopiero później sobie zjem jakieś jedzenie. Coś dobrego. Nad oczkiem. A teraz się może przejdę jeszcze po ogrodzie, zobaczę, co tam się dzieje, co tam coś pomarzło. To najwyżej wam do tego filmu wrzucę. To po prostu tylko muszę dojść. Czekam, aż na tych pastwiskach tutaj będą krówki. Ja mam widok na pastwisko z krowami z okna. Także dodatkowa zaleta mieszkania na wsi. To jest właśnie taki widok. Ale ptaszki śpiewają. Ale super. <laughs> Dobra. To co, widzimy się za chwilę u mnie w ogrodzie. Do zobaczenia. No nic, dobra kochani, to by było na tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że coś wam mój film pomoże, przekaże, jeżeli chodzi o ten odchudzaniu. Nie wiem, czy akurat w tym wrzucę, też zrobię osobny film na ten temat. <clears throat> Ale mam nadzieję, że w czymś wam tam pomoże. Może będziecie chcieli tak samo sobie zastosować tą dietę czy coś, żeby się po prostu zdrowiej czuć. Bo wiecie, jak jesteśmy zdrowsi, to możemy dłużej, częściej grzebać w swoich ogródkach. A jak człowiek nie zaniedba siebie, to później nie ma siły cokolwiek zrobić, ani się schylić, ani kręgosłup, ani nic. Albo siedzi w domu, bo choruje, to kolana, to stawy. Także wiecie, Także zadbajcie o siebie, o swoje samopoczucie, o zdrowie, nawyki żywieniowe i cieszmy się tym, co nas otacza, jak najdłużej. Dobra, to by było na tyle. Życzę Wam pięknego i słonecznego dnia. Dużo zdrowia, szczęścia, tak pomyślności, jak się zawsze mówi w życzeniach, zdrowia, szczęścia, pomyślności, udanych plonów, aby u Was tak nie poprzemarzało jak u mnie. No i dziękuję, że jesteście, że oglądacie mój kanał, że subskrybujecie, komentujecie. No i tyle. Mam nadzieję, że będzie nas coraz więcej. Coraz więcej ludzi z pasją i różnymi zainteresowaniami. I tym miłym gestem życzę Wam jeszcze raz miłego dnia i dużo zdrowia. Trzymajcie się. Cześć. Jeszcze na chwilę. Zobaczcie, jakie mam skarpety mokre. <laughs> A mogłem iść boso.